Witajcie kochani, tu Crime Cat. Przejdźmy do dzisiejszej sprawy kryminalnej. Sprawa kryminalna Sabriny Kouider i Ouissema Sama Medouniego. Brytyjka Sabrina Kouider mieszkała w Wimbledon w Londynie. W dwa tysiące jedenastym roku poznała i nawiązała romantyczny związek z Markiem Waltonem, założycielem popularnego irlandzkiego boys bandu Boyzone. Mark nie mógł sobie poradzić z dużą zazdrością Sabriny. Nieustannie oskarżała go o spanie z męskimi prostytutkami, a nawet ukrywała kamery w jego domu, aby go szpiegować. Mark w końcu miał dość i zakończył związek. Wtedy Sabrina uciekła w ramiona Ouissema Sama Medouniego, jej przyjaciela. Okej, będę go nazywać Sam, bo jego imię jest po prostu za trudne. W dwa tysiące szesnastym roku Sabrina i Sam mieszkali razem jako para i wychowywali dwoje dzieci Sabriny z jej poprzednich związków. Para zatrudniła Sophie Lionnet, dwudziestolatkę z Francji, jako opiekunkę do ich dzieci. Sophie chciała znaleźć pracę oraz nauczyć się języka angielskiego. Podczas gdy Sophie opiekowała się dziećmi, Sabrina nadal prześladowała i nękała swojego byłego chłopaka Marka, oskarżając go o różne dziwne rzeczy, na przykład o molestowanie jej kota. W końcu Sabrina ubzdurała sobie, że Sophie była szpiegiem wysłanym przez Marka, aby zniszczyć ją i jej rodzinę. To przekonanie nie miało podstaw w rzeczywistości, ale Sabrinie udało się jakoś przekonać jej chłopaka Sama, że to prawda. Sophie była zmuszona pracować osiemdziesiąt godzin tygodniowo za niewielkie wynagrodzenie. Zabrali jej też dowód osobisty i komórkę oraz zabronili jej komunikowania się ze światem zewnętrznym, aby ją całkowicie odizolować. Sabrina i Sam zaczęli znęcać się nad Sophie, zaczynając od odmawiania jej jedzenia i traktowania jej jak niewolnika. Następne było fizyczne znęcanie się, bicie przewodami elektrycznymi i innymi narzędziami. Sophie miała przez to złamaną klatkę piersiową i żebra.
Sabrina powiedziała Sophie, że może odejść tylko wtedy, gdy przyzna się, że pracuje dla Marka Waltona, jej byłego chłopaka, że ma z Markiem romans, że w tajemnicy odurza Sama narkotykami oraz że jest pedofilem i krzywdzi ich dzieci. Zaprzeczenia Sophie zaowocowały godzinami przesłuchań i tortur, wszystkie uchwycone przez Sabrinę i Sama na ich komórkach. W końcu Sophie złożyła fałszywe wyznanie w nadziei, że Sabrina dotrzyma obietnicy i ją uwolni. Zamiast pozwolić Sophie odejść, Sabrina i Sam zaostrzyli torturę, próbując utopić ją w wannie pomiędzy kolejnymi pobiciami. Niestety parze udało się utopić Sophie. dziewiętnastego września dwa tysiące siedemnastego roku Sophie Lionnet została zamordowana. Po dokonanym morderstwie Sabrina i Sam kochali się zaledwie kilka metrów od ciała Sophie. Cytuję słowa Sabriny. Chcieliśmy w ten sposób świętować tę okazję. Sam później spalił ciało Sophie na podwórku i próbował ukryć zapach palonego ludzkiego mięsa, grillując kurczaka. Kiedy strażacy odpowiedzieli na wezwania sąsiadów, którzy zaalarmowali służby po tym, jak poczuli ich zdaniem cuchnący ogień w ogrodzie, Sam powiedział strażakom, że szczątki Sophie to szczątki owcy. Jednak strażacy nie dali się oszukać i wezwali policję. Policjanci znaleźli obok grilla stopione okulary Sophie, jej ubrania i biżuterię oraz zauważyli kawałek nosa i palca. Sabrina i Sam zostali aresztowani. Sabrina i Sam obwiniali się nawzajem i upierali się, że śmierć Sophie była zabójstwem, a nie morderstwem, ale nagrania ich tortur na ich komórkach zaprzeczały ich historiom. Krótkie wyjaśnienie. Zabójstwo jest mniej poważnym przestępstwem niż morderstwo. Chociaż rezult jest taki sam, ofiara nie żyje, to główna różnica dotyczy zamiarów napastnika. Zabójstwo ma miejsce, gdy napastnik zabił ofiarę, ale miał na celu jedynie zranienie jej lub wywarcie na niej siły. Zabójstwem może być też to, jeśli napastnik dopuścił się zaniedbania lub lekkomyślności i przez to wyrządził ofierze krzywdę. W przypadku morderstwa zamiarem jest zabicie ofiary lub wyrządzenie jej poważnej krzywdy. Policja znalazła ostatnią notatkę Sophie, brzmiącą tak: Dlaczego ja? Potrzebuję pomocy, aby ich powstrzymać. dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku trzydziestopięcioletnia Sabrina Kouider i czterdziestoletni Sam Medouni zostali skazani za morderstwo i oboje dostali dożywocie, choć po trzydziestu latach istnieje możliwość, że zostaną zwolnieni warunkowo. dziesiątego lipca dwa tysiące osiemnastego roku Sam Medouni odwołał się od wyroku.
Mama Sophie powiedziała, że jej córka została zabita przez narcystyczne potwory. Głodzili, torturowali i łamali ją, aż nie mogła już walczyć. Odebrali jej godność i ostatecznie życie. Sophie była miła, nieśmiała i miała mały krąg przyjaciół. Ani przez chwilę nie myślałam, że życie Sophie skończy się tak tragicznie. Siostra Sophie jest zrozpaczona, po prostu nie akceptuje, że Sophie nie żyje. Tata Sophie powiedział, że to, co para zrobiła jego córce, jest niewybaczalne. Sabrina i Sam nie tylko ukradli życie mojej córki, ale także ukradli i moje, dodał. Po rozprawie sądowej ciało Sophie wróciło do Francji. Sabrina w więzieniu napisała list z przeprosinami, w którym wyznaje, że jest jej przykro z powodu zabicia Sophie i żałuje, że nie może cofnąć czasu. Pisze tak. Droga Sophie, niech pokój będzie z tobą. Przede wszystkim życzę wszystkim, a zwłaszcza jej rodzicom i rodzinie, wszystkiego dobrego. Wiem, że wszyscy cierpią. Bardzo mi przykro z powodu tego, co się stało. Tak naprawdę spędziliśmy razem wiele dobrych chwil. Sophie, przykro mi, że nie jesteś już częścią tego świata. Czuję się jak w jakimś okropnym śnie, z którego chciałabym się po prostu obudzić. Moim zdaniem wiele skazanych przestępców żałuje, ale tego, że zostali złapani i idą do więzienia, a nie swojego czynu. To już koniec tej sprawy. Sophie, spoczywaj w pokoju wiecznym, kochany aniołku. Drodzy słuchacze, dbajcie o siebie i bądźcie zawsze bezpieczni. Jeśli chcecie, możecie wesprzeć mnie subskrypcją. Dziękuję. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.